Ziomeczki, mam naprawdę dobrą wiadomość. Po kilku dobrych dniach, jeżeli nie więcej, udało nam się odnaleźć Abrę za pomocą książki, którą gdzieś Elviso znalazł czy dostał.
Siemka!
Naprawdę, słuchajcie, to było...
Dostałem kord na czacie.
No, no, do, dostałeś, dostałeś info na czacie i naprawdę udało nam się odnaleźć wioskę, w której teraz przebywa Abra i Bobo i właśnie się włamiemy teraz do tej wioski, ponieważ no już tam byliśmy, ale w, w międzyczasie wszedł Bobo, musieliśmy uciekać, trochę poczekać, a teraz wbijamy tam na nowo, żeby zobaczyć wszystkie jego tajne bazy, bo ich jeszcze, słuchajcie, nie sprawdzaliśmy. Tajną bazę Bobo, tajną bazę Abry, więc jeżeli, słuchajcie, nie wiecie, jak to wygląda, to koniecznie zostańcie z nami, bo my już będziemy wyruszać, ale wy się, chłopaki...
Dobra, giniesz, wow!
Lamus jesteś!
Co wy robicie?
<laughs>
Chłopaki, no! Ej, gościu, dobra, lecimy.
Dobra, Macioch.
Lecimy, słuchajcie, ja tu wpadnę do wody.
Czas najwyższy, aby tam wbić. Serio, tam może być serio wszystko.
Ej, naprawdę, to jest, słuchajcie, jakaś masakra, bo tyle dni, co my czekaliśmy na jakieś informacje od Abry, gdzie on się znajduje, jak do niego dotrzeć, jak go uratować, to naprawdę, słuchajcie, my czekaliśmy i wy wiecie o tym, a... Dla, dlatego właśnie teraz, słuchajcie, jesteśmy mega jakby tacy zniecierpliwieni i chcemy to wszystko rozwiązać. I teraz jak odnaleźliśmy Abrę, musimy rozwalić Bobsztyla, bo wojna jest jeszcze niezakończona, słuchajcie. Bobo uciekł sobie, no nie, to jest najgorsze.
No, to jest mega dziwne.
E, Bobo sobie uciekł w trakcie wojny, jeszcze porwał Abrę, wtedy go porwał, no nie? E, no i mam masakra. I teraz się zbroi.
Straszna sytuacja.
O, on się zbroi, a my też troszeczkę się zbroiliśmy, troszeczkę się nie zbroiliśmy, tak wiecie, no czekaliśmy trochę na Abrę.
On naprawdę jest potężny. Mam jedzonko!
Co, co masz jedzonko, gościu?
Zobacz, bewsztyki mam.
Ty, a ja mam też dużo jedzenia.
O, dobra, daj bewsztyka.
Dawaj, jemy bewsztyko!
Jemy
E, e, ej, ja też mam...
<laughs> Z grilla!
bewsztyka.
Co jest jakie...
Chodź na gryla, sąsiad.
Co, słuchajcie, wam...
Dajesz na
Sąsiedzie!
Ej, majówka, słuchajcie, wam jakoś odwa odwala dziwnie, no ale dobrze, słuchajcie.
gryla. <laughs> Na gryla idziemy.
E, zaraz będziemy w tej wiosce.
Maciek, Maciek.
Co, co na gryla? Zostawcie mnie!
<laughs> Idziesz na gryla?
<laughs>
Na gryla chodź.
E, jakiego gryla? Słuchajcie, to są ważne rzeczy do zrobienia, naprawdę, to jest...
Będą skrzydełka!
To są... Jakie skrzydełka, słuchajcie, o czym oni gadają? Przecież w Minecrafcie nie masz gryla, masz ognisko, okej.
<laughs> Masz gryla.
Ognisko, ale gryla, no nie masz, synek, także...
Ty, Elvis, on mówi, że nie ma gryla w
Będzie grill.
Ej, o czym oni...
Minecrafcie. Jest grill.
Jaki grillownik?
Ej, o czym oni gadają, słuchajcie?
<laughs>
I ja po... wydaje mi się, że powinienem samemu prowadzić ten odcinek, oj, zdecydowanie, bo im po prostu majówka uderzyła do głowy, a my już jesteśmy, słuchajcie, na pustyni, więc zaraz będzie mm, ta właśnie jego willa, jego jakaś twierdza, jego wioska. Nie wiem do końca, jak to nazwać, no bo to jest jego willa.
Ej, a może on tam ma grilla?
Jego mansion. No, możliwe.
Ej, chłopaki, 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 słuchajcie, mam do was ważne pytanie, czy was porąbało totalnie?
To chodź sobie robimy grilla. Ale my chcemy tylko grilla, no
Ale jaki masz problem?
Chłopaki!
nie rozumiem, o jaki problem.
Tutaj są ważne rzeczy do zrobienia, a wy o jakiejś...
No może dobra, dobra, masz rację.
O jakimś
Czas najwyższy.
Nie no dobra, w sumie serio.
grillu. O jakimś grillu, słuchajcie.
Wcześniej gad.
Później sobie zrobimy grilla.
Grilla, oj, grilla sobie zrobimy z pewnością.
Tak. Albo bobo zrobimy.
Jakiego grilla? Grilla. Grill a grill to dwie rzeczy.
Grilla sobie... A sąsiada zaprosimy na grilla, ale
Grill.
No
to po wojnie.
Nie, sąsiad złodziej.
sąsiada.
To po wojnie, czy sąsiada nie zapraszamy, chłopaki?
<laughs> Sąsiad złodziej, więc nie.
Ej, gdzie jest ta wioska, słuchajcie, no przecież to miało tutaj być.
Ej.
Pogubiłem się.
Ej, halo, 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 coś tutaj nie gra.
E, poczekajcie, a to nie powinno być jakoś bardziej w prawo?
Ej,
To może skręćmy, co?
Tak przypadkiem?
ewidentnie to powinno być, na, to było na pustyni, słuchajcie, no my tam byliśmy, ale tak naprawdę to tylko raz czy dwa, więc to powinno już być w tym momencie. Jeżeli tutaj tego nie będzie, to się zaraz zezłoszczę, ale serio, chłopaki, bo widzicie, ja myślałem, że wy mnie poprowadzicie, a tu się okazuje, że się chyba zgubiliśmy.
No. Ale spokojnie, znam drogę, panie Maciocha, więc w tym momencie za mną idziemy.
Ej, zgubiliśmy się. No dobra, to, to ja idę przodem.
Tutaj jestem. Nie! Znam drogę, spokojnie. Idziemy za mną teraz.
No ale to idziemy w dobrym kierunku.
Nie, musimy skręcić.
No okej.
Zobacz, tędy.
Ej, słuchajcie, tu jest w ogóle ta, dziw ta, ta, ta dziwna jakaś piramida.
Tędy, zobacz, tędy.
Dobra, teraz to ja już wiem, gdzie to jest. Ej, serio, przyszliśmy to.
Za górą.
Mega dziwnie.
Naprawdę.
To jest, słuchajcie, tutaj już za tą górą to będzie, więc jesteśmy bardzo blisko. Wbijemy się do bazy Abry tajnej, bo on nam pokazał, gdzie to jest. Wbijemy się do bazy Bobo, bo ją też oczywiście, słuchajcie, już odkryliśmy. I po prostu zobaczymy, jak to wszystko wygląda, jakie on ma zasoby i czy powinniśmy się go bać, bo Abra nas naprawdę nastraszył. A Abra powiedział, że tak.
No tam było tyle tego gadania o tym, daj spokój w ogóle.
On powiedział, że no naprawdę mamy jeszcze większy przypał niż przedtem, a, a, a no tak, stary, ja już to widziałem, już, no wiesz, tutaj byliśmy na twoim odcinku, także wbijamy się tędy.
O! Jest i to! Jest i to! Ale to jest serio straszne, no mówię ci, to jest straszne.
E, ten mur nie jest dokończony.
Dobra, lecimy.
Ej, patrzcie, tu jest półpłytka, Elviso, weź stań.
A, płytka. <laughs> O!
Ale lamus!
<laughs> Nie!
O!
<laughs>
Biegniemy! Wow.
Woo! Ale Elviso to jest taka lama, słuchajcie, on na każdą półpłytkę wchodzi.
To!
Co, Elviso?
<laughs>
Czekajcie, szukam półpłytek.
No nie, nie, dobra, w takim razie ziomki, my lecimy bez Elvisa. Wy pamiętajcie o tym, żeby subskrybować ten kanał, bo codziennie są tutaj odcinki, w dzień, w dzień, a teraz odnaleźliśmy Abrę, więc będzie kontynuacja wojny, prawdopodobnie, słuchajcie, już jutro, więc naprawdę bądźcie gotowi, zostawcie suba i wbijajcie na Macioch Plus, macie w opisie, bo tam codziennie odcinki i tam też się naprawdę bardzo, bardzo dużo ważnych rzeczy wydarzyło. Także mordy, patrzcie tutaj, co?
Maciek, łap! Mam info dla ciebie.
Nie, gościu, pal gumę, słuchajcie, gdzieś tutaj to było.
Mam info. Zobacz.
Tutaj to było? Halo? Nie, tutaj
Tak, to było gdzieś w tym
Tak, tutaj
to było?
miejscu właśnie.
gdzieś.
Ej, gdzie jest ta, ta, ta jego...
I łap to, łap to, to jest ważne.
Stary, to, co ty gadasz?
Zaraz znajdę.
No dobra, coś tam jest. Ej, subujcie Macioch Plus, no właśnie. To jest bardzo ważne info.
Dokładnie!
Ej, słuchajcie, to było serio gdzieś tutaj.
Ej, to gdzieś ty było, czekajcie, zaraz to znajdziemy
O,
Ej, trzeba to
jakoś.
poczekajcie.
znaleźć. Co, mordo, masz to?
Ej, serio?
Co, ej, czy my to wszystko rozkopiemy?
Ej! Ej, czy to zniknęło?
Ej, halo, ej, no wydaje mi się, że naprawdę to było tutaj.
Ej, serio?
On nam to tutaj pokazywał.
Niewiarygodne.
Ej, słuchajcie, mamy przypał.
Tak, ej.
Czy, ej, może to jest pod jakimś sandstone'em w takim razie.
Ej, sekundkę.
Może to jest tutaj?
Ej.
O kurde, słuchajcie, ej.
Boże, bo tam co tam macie, czekajcie. Ej, jest, jest, jest!
Okej. Dobra, mamy to.
Dobra.
Będziemy musieli znowu sianko to, tutaj położyć, słuchajcie, <laughs> potem koniecznie.
Pod piaskiem było.
Także stawiajcie, słuchajcie, ile tego macie.
Wow.
E, dobra, ja sobie postawię tutaj, postawię tutaj. Ja mam jeszcze jedno, także sobie postawię nawet tutaj. I ja mogę tu wejść, dobra. Dobra, wchodzimy. E, ale tutaj nic nie ma, słuchajcie.
Okej.
Jest mała ta baza, on nam mówił, że ona jest dosyć mała.
Piesek jest tylko. Malutka, no.
E, tu nie, a tu cokolwiek jest w ogóle?
Ej, no jest tutaj cokolwiek, patrzcie, jest taki mały magazyn, nic
Jest tam dużo nawet, dość dużo, no.
Ty, Elvis, czy to jest grill?
specjalnego. Elvis?
Okej, czy to jest grill? Czekaj, sprawdźmy to.
Dobra, okej, klepię go, klepię go.
Czy to jest grill? Ej,
Ciebie
Sprawdźmy to.
ty!
też będę klepał w takim razie.
Ej!
Jeszcze raz
Ej!
Maciek, Maciek.
powiecie grill i słuchajcie, nie ma takiego bicia, no.
Ale czemu on nie działa?
Dobra, dobra, słuchajcie, tutaj jest enchanting room po prostu.
Zobacz. Nie, no.
Tylko enchanting, no.
Ej, skąd Abra ma tyle kowadeł? Ej.
Może mu ukradł, co?
I, i po co?
Może mu ukradł.
Ale po co mu tyle kowadeł? I czemu... Załatwiłem kurczaka.
Na czarną godzinę myślę.
Ej, no, to był pewnie kurczak Bobo. Dobra, tutaj ma małą sypialnię.
I dobrze.
Nic tutaj ciekawego, słuchajcie, nie ma. No i serio, ej, może ma tutaj jakąś...
Jedno łóżko.
Ej, poczekaj.
Ej, może
To jest dość
E, choć
Abra ma tutaj tajną
pusto.
w sumie...
bazę.
Nie no, Abra by
Ej.
Hmm.
miał? Poczekaj.
Tajna baza w tajnej bazie.
No to pod tym grylem ja bym zobaczył.
Kopmy jakoś.
Wiecie co, dobra, to ja bym to, ja bym to olał, słuchajcie, chodźmy do tej bazy Bobo.
Ej, poczekajcie, zobaczcie,
W sumie racja.
Co?
zobaczcie. Czy mi się...
Co?
Czy ja coś znalazłem? Tu jest jakaś woda?
Co ty znalazłeś, Emi?
Co?
Co znalazłeś?
Pokaż. Pokaż, wariacie.
Co?
Co to jest?
Gdzie my jesteśmy?
Co?
What?
Co?
Ej, co to jest?
Co ty gadasz?
Ej, to jest, ej, to jest na bank Bobo.
Co ja tu zna...
To jest na bank Bobo, a nie Abry, patrzcie na te itemy, to jest na bank Bobo.
To jest musi, to musi być Bobo. Spójrz to, no. Koks Bobo, no.
Ej, przedostaliśmy się do bazy Bobo, słuchajcie, gdzie to jest?
Yy,
Patrzcie.
E.
ja nie mam pojęcia, gdzie to.
Ej, tak, to jest ta jego tajna baza, zobaczcie sami, to jest to, to jest ta właśnie fontanna.
Co?
Tutaj przed chwilą chcia-, ej, chciałem przejść to,
Myślę, że tak, no.
LOL!
ej, całkiem przypadkiem udało się tutaj przyjść, spoko, spoko.
Ej, dobra, to chodźcie, musimy jeszcze tego bardziej przeszukać, bo tu co...
Pójdźmy tu, no. Serio.
Spoko, ej, bo dobra, dobra, czy to to otwiera?
Odkryliśmy takie coś.
Patrzcie. Tak, dobra, o, mam, jest przejście.
Dobra, ta...
Tak, ej.
Dobra, czyli tutaj, słuchajcie, jest e, tajne pomieszczenie. E, tajne pomieszczenie w tajnym pomieszczeniu. Też ma enchanting i to, dobra, teraz tak, jakie itemy masz, gościu?
O kurde.
Ile bloków.
Ojoj, dobra, sporo tego.
Stary, zobacz to.
Jakie on ma miecze?
Mieczyki,
On ma, on ma...
Nie.
hełmiki, wszystko, T N T.
Ja walę.
Ile ma refilków?
Ja walę, słuchajcie, jest naprawdę ostro. Dobra, teraz rozwalmy to. Czy tutaj jest jakieś... Tak, jest skrzynia!
Jest.
<gasps> O lol.
O kurde.
Co?
Co?
Co to ma być?
Raz, dwa, trzy staki T N T.
Ja walę. Pa, ile to temów? Dobra, dobra, słuchajcie, to mnie przeraz. Ej, to jest półpłytka w ogóle. Ej,
E,
Czekaj.
halo, co, co, co robi ta półpłytka? Nic.
Pusto.
Ej, ona nic nie robiła, czy wy ją postawiliście? Bo tu był blok wcześniej.
Tak.
A, dobra, okej, bo tutaj były bloki. To było w ten sposób.
Okej.
Tutaj jest to przejście. Okej, wiecie co w takim razie? Weźcie, zabudujcie to. Patrzcie, tu jest przejście Abry.
Właśnie, koniecznie.
dobra.
Ja, jak to było, mordy? Weźcie, to wy to zabudujcie, bo wy to rozwaliliście.
Właśnie, agent, no.
E, ja się tutaj rozglądam, tu nic nie ma.
E, ja nie mam bloczków jakby.
Więc tak, przechodzimy tędy. W takim razie, mordy.
Okej, wychodzimy, dobra.
Dobra.
A daj, agent, chodź do nas.
Zapraszam tu tam, agent, bo tutaj jest jeszcze baza do zwiedzenia.
Ale on się obija sobie, nie? Serio. Okej, idzie!
Agentix, wariacie, dobra,
Panie
No
tutaj.
agencie, nie ma czasu, chodź.
ale ja... No nie, no co wy tak narzekacie, no serio.
Dobrze, dobrze, spokojnie, spokojnie, w porządku. I teraz tak, ej, myślałem, że tu jest większa ta baza tak naprawdę.
Dobra.
Ej, to są tra trap chesty, uwaga!
Ej, czy tu nic nie ma?
To przez... Ej, co teraz? Co on robią?
Ej, czy tutaj coś jest, słuchajcie? Ej, tu jest przejście!
Ej, tu...
What?
Gdzie to idzie?
Co?
To jest przejście!
Ej, przejście!
O gościu, ale fart! Dobra, słuchajcie, zaraz zobaczymy tam to przejście. Tu chyba nic nie ma. Tutaj chyba, słuchajcie, nic nie ma.
Sprawdźmy to jeszcze.
Nie no, stary, nic nie ma, to ci mówię.
Pusto, no. Serio, pusto.
Dobra, zabuduję Elvisa, jak on chce.
E, ale tutaj zobaczcie, tu jest jakaś skrzynka.
Tu są, to było w ten sposób. Tak, tak.
Co tu może być?
To już widziałem. O kurde, gościu, tu jest przejście do...
Skrzynka.
Do jakiejś kopalni.
E, co, co to jest za
Co?
Sami zobaczcie, to jest
kopalnia? Co to jest za pomieszczenie?
Dokąd ona prowadzi?
kopalnia na maksa.
To jest szkielet! Macioch!
Jakiś szkielet.
No zobacz, to są kostki.
Jakiś szkielet, o czym ty mówisz?
E,
Kości, jacie, to jest...
A, okej, to!
To jest taka mega rzadka struktura, mega, mega rzadka.
Dobra, dobra, ja wiem, no ona jest z netheru, stary, tak? Tak? Tak dobrze
to jest
Nie.
mi się wydaje?
dinozaur jakiś.
Ona jest starsza jeszcze niż
Już
Nie, ta...
Nether.
Ej, to jest pusta skrzynia, to jest ta, jest,
wiem, co to jest.
Pusta?
to jest ten blok z mm, tego twierdzy podwodnej, mordo.
Chyba.
Jak to?
Tak.
Jak? Nie, to jest ten, co jest pod ziemią zawsze na e, pustyni, wiesz?
Co ty gadasz?
Taki szkielet właśnie, no są takie szkielety.
Nie, a mi się wydaje, że to jest, to jest w tej właśnie twierdzy podwodnej. Stary, serio, tak mi się wydaje.
Nie, nie, nie.
A pokaż mi to, pokaż mi, jak się to nazywa.
Nie. Zobacz.
Po angielsku to się nazywa Bone Block.
To jest...
No to serio, to jest w Netherze. Yy, tylko w tym nowym Netherze, to może nie ma w tym starym?
On najnowszym. Tak, on jest tutaj, ale on był wcześniej na pustyni i na bagnach, pod ziemią zawsze.
Nie, coś Elviso, słuchajcie, Elviso coś wymyśla.
Mega rzadki. Serio mówię.
Dobra, tutaj jest też przejście, patrzcie sami.
Sprawdzone. Okej, lecimy dalej.
A, nie, tu chyba nic nie ma.
A, sprawdźmy to też.
Możemy sprawdzić w takim razie, słuchajcie.
Okej, dobra. Serio chyba czysto, no. Chyba czysto.
Chyba nic tu nie ma niestety. Także musimy, słuchajcie, wyjść i zobaczyć jeszcze rzeczy, których nie sprawdzaliśmy, bo oczywiście te dwie bazy tajne, które do tej pory zobaczyliśmy, to nie jest wszystko w tej wiosce.
To nie jest wszystko. Naprawdę.
Więc wyjdźmy stąd. Wyjdziemy sobie normalnie
Okej, wychodzimy.
Lecimy dalej.
ten, nie, nie tędy, nie tędy, tutaj jest to
Chyba
Nie, tam było
wyjście.
ten... Nie, poczekaj.
kiedy indziej jakoś, co? Czekaj, tu jest tutaj, no.
Tutaj jest ta fontanna, wariaty, wychodzimy i zobaczymy.
Fontanna. Okej.
Zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj jest do, ciekawego do zwiedzenia, no bo są...
A to... Czekajcie panowie, a to domki wszystkie?
Są domki.
Ej, właśnie, a co jak w tych domkach jest coś ukryte?
Pyk.
Sprawdźmy to koniecznie.
No wiecie co, wydaje mi się, że Bobo nic by tutaj nie kitrał. Ale dla pewności, no właśnie nie, dla pewności, słuchajcie, warto zobaczyć jednak e, każdy domek, czy tutaj nie ma nic ukrytego.
A masz pewność? Właśnie.
No, jest stół kartograficzny. Czy to jest ciekawe? Eee, Maciek, to nie, no nie, no nie, ale patrzcie, tutaj na przykład jest kompostownik i patrzcie, patrzcie, mogę se, sie, siema, siedzę, siedzę się w
Kompostownik! <laughs>
Ty, co ja znalazłem?
kompostowniku. Co, gdzie, gdzie,
Ale kozak.
Gdzie jest agent?
gdzie, gdzie jest agent, gdzie jest agent, ej,
Gdzie jest agent?
LOL, ale fajne, ale faza.
kurde, agent gdzieś zginął.
O kurde, chodźcie tutaj, zobaczycie.
Agent gdzieś przepadł. O, dobra.
LOL, wbijam, wbijam.
A co wy macie?
Ale grill, ale
Co?
<laughs>
Ej, to jest grill, serio,
bogato.
Grill.
patrzcie. Pyk.
No.
Gitara się ma. Ej, patrzcie, zaraz zobaczymy, jak na grillu się usmaży.
I grilla mamy.
<laughs> Ej, serio, pokażcie, ile tu się będzie smażyć.
Beczku. Odczekamy? Parę sekund myślę.
Nie wiem, chwilkę na pewno,
Ej, ja chcę
No.
ale tutaj...
kurczaka z grilla, bo jest, a, kurczak z grilla jest fantastyczny, każdy to wie.
Gościu, to jest najbardziej perfidna rzecz, bo tylko spójrz, byliśmy do miasta i tak chamsko, bo zrobiliśmy sobie nawet grilla.
Tak, majóweczka, to musi być
<laughs>
No pewnie.
grillowanko. Sąsiedzie, zapraszam tutaj. Ej, serio, ile tego, ile to ma się smażyć?
Dobra, no masz, masz tutaj, masz ugotowanego.
Co?
Tutaj już grillowany.
Ej, jest serio gotowany. Dobra, to w takim razie, nie, kurczę, słuchajcie, musi mi...
O, wyleciał, wyleciał.
Nice, dobra, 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 to ja mam, słuchajcie, trzymajcie jeszcze jeden i weźcie sobie trzeci.
Usmażył mi się.
I musi mi zlecieć głód, bo muszę go spróbować koniecznie, bo wiadomo, a wiadomo, no kurczak jest najlepszy, słuchajcie, z grilla, dobra, dobra.
To, a to, to się bijemy, Macie, to się bijemy.
Bijemy się, bijemy się, kur kurczaczek, no właśnie, kurczaczek
Kurczaczek pieczony, byczku, bierzcie bobo tym drugim, no.
Dobra, ja mam stejka, stejkiem lecimy,
grillowany. Ej, serio, to,
Ej, czemu nie działa?
gościu.
ej, nie spada mi ten głód.
Czemu nie działa?
Ej, nie spada, dobra, trzeba biegać, trzeba biegać w takim razie.
Ej, mi też, to masz miecze. <laughs> Biegamy.
O, spadło mi, dobra, w takim razie, słuchajcie, próbujemy.
Jogging. Okej.
Om, niom, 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 niom. Ej, pyszny, ej, stary, mega dobry.
Mm. Świetne są. Agentik, zdaj przepis.
Ej, naprawdę, kurczak z grilla najlepszy.
Dobra, ej, wiecie co? Poczekajcie. A co gdybyśmy ukradli tego grilla?
Co, mordo?
Ej, stary, no nie wiem, nie wiem, myślę, że możemy to zostać i po prostu e, sobie jeszcze troszkę pogrillować.
Ej.
Patrzcie, tutaj mamy kurczaka, możesz sobie go zabić i sobie pójść po prostu na grilla.
<gasps> Panowie, mam misterny plan.
Także mordy, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał, bo prawdopodobnie jutro będzie już powrót wojny, więc naprawdę ważna sprawa, e, bo trzeba oczywiście dokończyć niewyjaśnione interesy z Bobszynem, a teraz jak jesteśmy zjednoczeni, jest to możliwe. No i wbijajcie na Macioch Plus, bo tam naprawdę bardzo wiele się działo i wręcz powiedziałbym, że przełomowa sprawa, więc wbijcie, macie w opisie i w karcie, także do następnego, yo!